Sie.
Manko!
Witajcie, gramy dzisiaj w grę Sports Friends.
Super.
Jest bardzo dziwna.
A nie super kolorowy.
Nie. Prawda, ja, ja nie widzę lewej części monitora, bo mikrofon zasłania.
Lepiej... Lepiej obsługujesz się kijem ode mnie.
Chodzi o to, żeby... Co?
<laughs> Chodzi o to, żeby wpakować tą kulę w tarczę.
Żeby tą kulkę strzelić w bramkę, która jest gdzieś tam po mojej prawej albo po lewej.
I można się nokautować, właśnie to zrobiłem przez przypadek.
Tak. Ja jestem J J Jokerem tym w kapeluszu i mam różowe majteczki.
Ja jestem rokiem tym. Okej, okej.
Bardzo lubię mieć różowe majteczki. Jak się walnę tym kijem...
Ale ej, po, po głowie ci teraz poleciałem.
To czekaj, bo ty wygrywasz. Uff!
Ej, przecież ja cię kopnąłem!
<laughs> Ja cię kopnąłem w głowę. Nie widzę.
Nie! Dobrze, wykorzystaj go.
Chcesz mnie wykorzystać? Mm, jeb.
A nie!
Prawie trafiłem w kuleczkę.
Trafiłeś w moją kuleczkę.
Czekaj, ja to przepcham do bramki. O, jepa.
No ja cię kopnąłem!
Dostałeś po podwójnego kopniaka, jedną w piłkę, drugi w ryj.
Odejdź stąd, J J Jokerze.
A może tutaj... Co ty mi zrobiłeś? Jak się nazywało takie coś, co rycerze z kopiami na koniach lecieli?
Samordowanie. Lance.
Lance? To może tutaj o to w tym chodzi. No i może muszę...
Ale oni musieli jakby trafić w siebie.
Czekaj. <laughs> Lekko podniosę.
Ja cię przeskoczę, bo... No ja cię kopnąłem! Nie rozumiem tego, to jest głupie.
Nie.
Nie.
O!
Spadaj.
Będzie gol, będzie gol.
Nie będzie, nie będzie.
Patrz, jak mało zostało. Tak mało zostało. Biegnę, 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 biegnę.
Dobrze! I teraz kontratak.
Gdzie ja jestem?
Czekaj, bo teraz musiałem...
I teraz to przepcham. Przepcham.
No nie! No przestań!
Ty, ale powiem ci, że się...
Nie! Znowu się to dzieje!
Jest!
Nie!
Pierwszy gol! Wy, wygrałem.
Grałeś jeden zero?
Ale przypał.
Tym razem wygram.
Jakaś skalista.
O!
<laughs> Przepcham to.
Masz silnego kija.
O, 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 o!
Nie! Nie! Nie!
Milimetry! Milimetry, czekaj.
Co ja mam zrobić?
Teraz siup!
Nie!
Doskonale, doskonale.
Masakra. Już wiem, co robiłeś, kiedy nie robiłeś filmów.
<laughs> Grałem w przepychanie kijem?
<laughs> Grałeś w przepychanie kuli kijem.
<laughs> Sam ze sobą, bo tutaj...
Będę bronił tego.
Eee... Słabo.
Ta mapa jest beznadziejna. <laughs>
Mi się ręce pocą i to jest niezręczne, bo tuż obok są twoje ręce.
Mi też, bo wiem, że ty trzymasz tego samego pada.
W grę można grać dwoma padami, tylko nie mam dwóch padów.
Będę bronił tego. No.
Mm, I co teraz? Ja tam nie dosięgam. Ciebie tam wrzucę. Ała, dostałem kopa. No wybij os. A to ja jestem!
Czekaj, jestem na górze.
A mi się postacie pomyliły. Czekaj, o nie, nie, to ja w złą, ja w złą stronę to pchałem w takim razie.
Dobra. Dobra.
I teraz tylko jeden celny kopniak.
Ty jesteś...
Opa! trzy zero. trzy zero.
Wszystko żyje.
Teraz zmienię sobie postać. Kogo tu jeszcze mamy? Mm, a to kto to jest?
Dobra, ja biorę Hitlera.
Hitler. Według ciebie tak wygląda Hitler. To ja biorę tego, Einsteina.
Wiesz. <laughs>
Nie, to jest ten Hawking za czasów młodych. Aaaa! Przecież tam się doskoczyć nie da przez tą dziurkę. Co ja mam teraz zrobić niby?
Co ty gadasz? Robisz tak?
Ja ją muszę przepchać. Mm.
Nie, przestań ty przepych, ja ciebie przepcham.
O tak, o tak!
Nie.
Doskonale! Doskonale.
Co się stało?
Eee.
<laughs> Idź stąd!
<laughs> Co ty mi robisz?
Nie! No nie!
Dobrze.
Tak nie można.
Teraz tylko to muszę stąd wypchać. P, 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 p.
Nie! Znowu to samo! Ej, to jest ża... Nubie, to jest tak się nie gra! To jest żałosny sposób grania. Nie, nie w tamtą stronę.
Ej.
No odsuń się.
Ała, dobra, czas to skończyć. trzy zero, taki będzie wynik.
Nie.
Uważ na to. Lecę. Kurde.
Ty jesteś biały, nie umiesz skakać.
Nie, ja to po prostu przepcham.
Odejdź. Przestań! Tak grają nuby, nie!
O! Easy. Jak... Musimy teraz powtórzyć wszystkie...
Wszystko przemija.
Co, co, co ty?
Ale kombo, stary.
Strzeliłeś mi gola w pierwszych pięciu sekundach. Co to ma znaczyć? Uuu.
Proszę państwa, coś się z- z- przewinęło.
O, powiem ci, że się rozkręciłeś z tym kijkiem.
Już trochę tak. Nie powiem.
Mm. Kurde bele. I uwaga, teraz ci strzelam gola. Teraz ci strzelam gola.
Dobra, ja zrobię tak o. Nie!
Tak jest.
A.
Przepiękny, przepiękna bramka. Moi drodzy widzowie, yy, chciałbym, żebyście teraz pod filmem każdego youtubera napisali, napisali, że wszystko przemija.
Dobra, ty tam gadaj, a ja...
Tak wszystko przemija i żeby nie było wiadomo, o co chodzi, nie? Po prostu wchodzisz na film jakiegoś, nie wiem, youtubera, którego lubisz albo nie lubisz i piszesz mu wszystko przemija.
Oni będą mieli...
Ty co, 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 co ty zrobiłeś?
Wygrałem! Wszystko przemija.
Wygrałeś. Nie no, na przykład chomiki... O ty! Nie!
Nie!
Czekaj, ja to prze, przepcham.
Ja to przeminę.
<laughs>
Odejdź, ja ciebie przepcham.
Nie!
Nie, przestań.
Ale chciałem tutaj nadmienić, że niektóre gryzonie, na przykład chomiki, jedzą dwa razy swoją kupę, bo nie, nie, no że no robią bobka, go potem zjadają i potem znowu robią bobka.
Jak to znaczy dwa razy?
To, bo nie trawią...
Bo to nieważne ile razy zrobisz kupę, i tak będzie twoja. Nie, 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 nie.
Nie, bo za pierwszym razem nie, nie trawią jakby do końca wszystkich składników, czaisz.
No ale jest twoja.
I drugi raz już jej nie jedzą.
Ja nie umiem ogarnąć tego kija, jak on leci. Nie!
Nie, ja to muszę wepchnąć, muszę to, muszę tą kuleczkę...
Nie! To jest nubskie, odejdź.
A kysz.
Od! Oj. Odejdź, nie, nie dam ci.
Eee... Co mi się stało?
Wypchałem cię, jak fretkę.
Nie, please no.
Nie.
<laughs>
Nie.
Wygrałem, tak?
Mhm.
Świetnie.
Znowu.
Nie, moja taktyka przepychania była jednak najlepsza.
Nie, to jest żałosne.
To była najlepsza taktyka i proszę się tego trzymajmy.
Jak to? <laughs> Nie!
Pro, proszę mi z tą piłką opuścić moje terytorium. Kije w górę i jedziemy. Au.
<laughs>
Nie, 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 nie no.
To jest koniec. Wszystko przemija.
A? Nie ma mowy.
Odejdź!
Dobra, i co ja mam, co ja mam teraz zrobić?
<laughs> Nie wiem właśnie, zawsze ja byłem w takiej sytuacji.
Ja tutaj muszę to delikatnie tutaj...
Ja muszę delikatnie kopnąć.
No nie wierzę, trzy zero, trzy zero.
trzy zero. W końcu mi się udało.
Świetnie, naprawdę świetnie.
Dziękuję.
Oh. No dlaczego ja przeskakuję tą kijeczkę?
Wiesz czemu? Ty wybrałeś dziurkę, bo tutaj trzeba przepychać.
Op, <laughs> widziałeś tego digidonga, jak nim zakręciłem? O mój Boże, jakie M L G. Patrz, wchodzisz tutaj do dziurki i robisz takie... To przepcham.
<laughs> Nie, nie weszłeś.
Robisz tak i patrz, raz, robisz obrót kijem i do dziurki.
No gdzie ja jestem? Nie! Nie!
Aaaa!
Nie!
Jest! Prosto do celu.
To jest twoja ulubiona mapa.
No bo tutaj można przepchać to do samego końca.
No właśnie! Ja nie mam pola do popisu mojego skakania kopania.
<laughs> Co za bzdura.
<laughs> Co za bzdura!
Bisz.
Orle! No przestań! O!
O nie, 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 nie!
O! Tak! Ale brama!
Jak to się stało?
Dzięki. Nie!
I dziękuję bardzo.
Nie, ta mapa jest żałosna.
Dziękuję bardzo. trzy jeden. Dobra, na sam koniec to ja sobie wezmę niedźwiedzia.
Czy muszę kogoś wybrać super? Ja biorę J J Jokera.
Princeton, cokolwiek to znaczy.
Lecimy. Wiedz, że tutaj wygrałem raz trzy zero.
Au, ty bez kitu. Dobra, to ja się skupiam i trzeba wygrać. Opa. I op.
Nie!
I... Ale kawałeczek, kawałeczek.
Czekaj. Nie!
No leć!
Nie!
Dobrze! Dobrze. I uwaga. Będzie trzy zero, będzie trzy zero.
Nie będzie.
Będzie, będzie.
Będzie dla mnie.
Nie ma mowy. No dla ciebie nie może być trzy zero, bo już jest jeden zero.
Będzie.
Patrz, gdzie ta piłka jest. Kurde. O, no zostaw mnie.
Nie. Stay down!
Zostaw mnie. Patrz, jakie, patrz jak się wyginam.
Stay... Czy, czy to był Sandstorm? Nie pozwolę. No to przeniesienie kija.
O, nie trafiłem.
Dobra.
Nie trafiłem. Dlaczego? Dlaczego? Nie! Nie! Nie!
Wow!
No!
Nie!
Oh!